Witam wszystkich, z tej strony Piotrek, asystent trenera Jurgena Bimbaja. Z tego powodu, że trener dzisiaj nie, nie ma go w klubie z powodu zawieszenia za podważanie decyzji sędziowskich, dziś jego obowiązki przejmuję ja. Dziś porozmawiamy sobie o liczbach. Zaczniemy od Bergkampa. To jest coś dla miłośników Max Overalli, setek, sto jeden, coś takiego. Mamy Bergkampa. Bazowy overall dziewięćdziesiąt siedem, na maksie dziewięćdziesiąt dziewięć. Ball control dziewięćdziesiąt dziewięć, no jest to za wysoko. Wiadomo, no bez sensu dawać do dziewięćdziesięciu dziewięciu, dziewięćdziesiąt siedem, tyle myślę wystarczy. Wracamy na bazowy overall dziewięćdziesiąt siedem. Ściągamy z driblingu, dodajemy przyspieszenie. Overall jest dziewięćdziesiąt sześć, ale w drużynie będzie pokazywać sto, więc jeśli ktoś ma Bergkampa, chce mieć go na setkę, nie ma problemu. I mi się wydaje, że u Bergkampa robi się z niego lepszy zawodnik, no bo tyle w dribbling nie potrzebuje. Przykładowo weźmiemy sobie teraz Iniestę. dziewięćdziesiąt osiem bazowy, sto na maksie. Podania widać, że jest za dużo włożone. Zdejmujemy z podań, wkładamy powiedzmy w biegi, w bieganie, w prędkość, stamina, kicking power rośnie i już mamy sto jeden. I w tym momencie to go czyni lepszym zawodnikiem. Jeszcze bym w zasadzie odjął trochę z tych podań. W co by tu włożyć? Powiedzmy w dribbling włożymy. Dalej sto jeden. Tylko no to jest w przypadku Iniesty robienie na sto jeden to jest strata jego potencjału, wydaje mi się, bo na pozycji C M F Creative Playmaker i tak nie działa, więc ja bym grał nim na A M F-ie. Na A M F-ie pokazuje sto jeden, no ale wiadomo, i tak będzie miał sto w grze, więc ja bym go zrobił, zdjął wszystko z obrony, włożył w finishing, wykończenie, jeszcze trochę z podań, włożył w przyspieszenie. Jeśli ktoś chce sto, można ściągnąć z shootingu, jeszcze włożyć w przyspieszenie i proszę bardzo, mamy Iniestę na setkę, nie wkładając nic w defensive. Więc wydaje mi się, że taka jest jego optymalna wersja, ponieważ do walki w obronie on się nie nadaje.
Kolejnym przykładem może być Beckenbauer, gdzie jeszcze on też przy update'cie nowym, bo wielu graczy przy nowym update'cie eFootball dwadzieścia cztery zyskało na overallu, a to przez to, że punkty zgrania wróciły, albo po prostu zyskali i tyle. A taki Beckenbauer dalej, dziewięćdziesiąt siedem bazowy overall, na maksie dziewięćdziesiąt dziewięć. I jego już kilka miesięcy temu robiłem na grupie Discorda i kilka osób później pisało mi, jak go zrobić właśnie na overall setkę. No i w jego przypadku ściągamy z obrony dwa razy, dokładamy balansu, powiedzmy główki i mamy lepsza główka, lepszy jump, lepszy physical contact, a defensive awareness dalej zostaje taki, jaki był, dziewięćdziesiąt dziewięć. I praktycznie jeśli ktoś chce mieć skład same setki, tak można zrobić Beckenbauera. I ogólnie ta zasada dotyczy głównie graczy, którzy mają którąś statystykę podbitą na dziewięćdziesiąt dziewięć. Wtedy można kombinować, można ściągać, odejmować im punkty i próbować dodawać w coś innego. Tak, żeby po prostu wyciągnąć jak największy overall z zawodnika. Kolejnym przykładem Ronaldinho, którego też bardzo dużo osób losowało. Wszyscy się cieszyli, że sto jeden overalla, że to jest to. A ja popatrzyłem tak, ball control, dribbling, tight possession, za dużo. Odjąć, z dwa razy odjąć, dodać w balans. Proszę bardzo, mamy sto dwa. I w jego przypadku taka modyfikacja czyni go lepszym zawodnikiem, ponieważ, ponieważ przyspieszenie, balans, no i najważniejsze offensive awareness rosną do góry. Więc to jest wersja Ronaldinho na sto dwa. Verrattiego, którego trafiłem z Chance Deala, również można przerobić. Miałem jego też właśnie tak kombinowałem, mówię, podań za dużo, za dużo w te podania, mówię, to nie ma sensu. Odjąłem z podań, a jak na środkowego pomocnika stamina leży. Dodałem w staminę, w prędkość, w kicking power i proszę bardzo, zrobiło się dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc je, mówię, jeśli gdzieś widzicie po dziewięćdziesiąt dziewięć, próbujcie odejmować, wkładać w coś innego i często to się two-, bo wiele osób robi automatycznie zawodnika, nie popatrzy ten, no ale to jest ogólnie głównie gra, takie informacje dla ludzi, którzy lubią mieć wysokie overale w składzie, bo wiadomo, Verrattiego, no można inaczej to rozłożyć, można jeszcze odjąć dribbling, podania, no ale wtedy już nie będzie dziewięćdziesiąt dziewięć i tak nie będzie straszył rywali. Przykład Balde, to jest ten z obecnej paczki z tych partnerów.
To samo speed. Odejmujemy speeda, wkładamy w defensywę. Rob, aha, robi się dziewięćdziesiąt siedem, a jak normalnie Balde ma dziewięćdziesiąt cztery, na maksie dziewięćdziesiąt sześć. I to samo, odejmujemy to, dokładamy dwa, overall rośnie i jeszcze mamy lepszego zawodnika niż był. No i najnowszy z Kafarów Theo Hernandez. dziewięćdziesiąt siedem overall, na maksie dziewięćdziesiąt dziewięć. To samo odejmujemy z prędkości, wkładamy w obronę. Patrzymy w podania, dribbling nie. Jak to z nim było? O, i mamy setka na maksie. Automatycznie też go dziewięćdziesiąt dziewięć robi. Można spróbować jeszcze tak? Nie, też nie daje rady. Jakoś wiem, że jeszcze można go, jeszcze coś można u niego inaczej zrobić. No ale już nie będę ten, da, czyli, czyli jego również można zrobić na setkę i robiąc z niego właśnie gracza na sto, otrzymuje się właśnie jeszcze powiedzmy lepszego zawodnika niż był wcześniej. No i to w zasadzie byłoby wszystko. No trzeba właśnie z tymi graczami, którzy są po dziewięćdziesiąt dziewięć, mają pewne statystyki, trzeba kombinować, trzeba próbować. No i można naprawdę zrobić sobie cały skład pod setkę. No i z tej strony Piotrek. Dziękuję wszystkim. Jak ktoś, jeśli film, jeśli trener udostępni film, można w komentarzach pisać jakichś graczy, których jakbyście chcieli może ileś z niego więcej wyciągnąć, ja zawsze mogę pomóc. Żegnam, na razie.